Czyli w skrócie, akwarium stało trzy lata. Miało swoje wzloty i upadki. Jednak pod koniec było już na tyle stabilne, że nie było tu żadnych glonów. Jedyne glony, które występowały, to wapienne i w refugium. Także mogę śmiało potwierdzić teorię, że im starsze akwarium, tym bardziej stabilne. Bardzo fajnie mi się je prowadziło. Tak jak mówię, mimo wszystko relacjonowałem to wszystko też na YouTubie. Yy, także oficjalnie żegnam to szkiełko. Yy, także jak widzieliście, tamtego akwarium nie ma, już przestało istnieć. Yy, tak naprawdę yy, to akwarium zalane już jest ponad dwa tygodnie. Yy, codziennie między dwadzieścia a trzydzieści litrów podmieniałem między tym a tamtym akwarium. No dno jest brązowe, wiadomo, dojrzewa. Ale woda już jest tak wymieszana ze starą wodą, że nie bałem się wpuścić życia. Zresztą jak widać, wszystko jest, wszystko jest ok. Antiasek pływa od tygodnia. Ten na Instagramie już pokazywałem nawet, bo na Instagramie częściej wrzucam takie jakieś tam zdjęcia z krótkim opisem. Na Instagramie już tydzień temu pokazywałem, że wpuszczony, że jest wszystko dobrze. No na razie ubogo jest w akwarium, no wszyscy doskonale wiedzą, jakie są ceny skały i korali, także no musi troszkę czasu minąć, nie? A zanim ja to odbuduję. Także dzięki, że wyszliście, obserwujcie. Przepraszam, niedługo następne filmy, a teraz popatrzcie sobie.